Powiedziałeś przed chwilą, że przytuliłeś się, przywitałeś się z panią Iwoną Pavlović, a ostatnio w rozmowie z nami mówiłeś, że kiedy to ty występowałeś w Tańcu z Gwiazdami, były między wami jakieś zgrzyty.
Tak, ale pamiętajmy, to jest show, to jest nie tylko taka poważna, wiesz, ocena. Zawsze Iwona mnie trochę gorzej oceniała. Oczywiście ja nie do końca byłem super tańcerzem, ale jednak lubimy się dalej i traktujemy po prostu tę przeszłość właśnie jako show.
To jeszcze w nawiązaniu i do pani Iwony Pavlović, i do twojej specyfiki, czyli do modelowania twarzy, lifting twarzy. Czy pani Iwona Pavlović twoim zdaniem powinna coś zrobić?
No dobra, powiem tobie właśnie, przed chwilą skonsultowałem Iwonę i powiedziałem, że to już jest czas na lifting, a więc podzielę się kontaktem z moim chirurgiem plastykiem. Może zdecyduje się. Wiesz, tak poważnie, w pewnym wieku 50 parę lat, a już 60 parę, jest to moment, gdzie osoba publiczna występująca przed telewizorem powinna rozważyć lifting, ponieważ makijaż już nie wystarcza. Wiadomo, że osoby tak jak Iwona są bardzo zajęte, codziennie publicznie występują, więc ciężko czasami w kalendarzu znaleźć te 3 tygodnie na rekonwalescencję.